Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z taką bardzo świeżą świeżynką, mianowicie z grą Stranger Things, która niebawem pojawi się w sklepach. I to tak już naprawdę niebawem. Dzięki uprzejmości poczty planszówkowej, tego, że udostępniają te gry dla ludzi, mieliśmy możliwość wylosowania jednego z takich zestawów. Jeszcze przed terminem, można powiedzieć, zapoznaliśmy się z tą grą jeszcze przed tym, jak pojawiła się w sklepach. Potrzebujemy do rąk takie niewielkie pudełeczko. W tym pudełku warto zwrócić uwagę też na wypraskę, która fajnie trzyma nam te wszystkie elementy. O tym, czy lubimy serial, czy nie lubimy, które sezony nam się podobają, tutaj nie będziemy dyskutować, chociaż ja mogę zdradzić, że fanką lat 80. jestem bardzo. Myślę, że wiele osób, tak samo jak ja, je lubi, niezależnie od tego, czy wracamy do nich z nostalgią, do naszego dzieciństwa, czy lat młodości, czy też dlatego, że nie przeżyliśmy tych lat, ale widzieliśmy je w filmach i nam się bardzo podobają. W tej grze klimat lat 80. zobaczymy przede wszystkim w grafice. Mniej będzie go w samej rozgrywce, ale o tym też za chwilę. Gra oparta jest o trzeci sezon i tutaj będziemy się wcielać w jedną z postaci właśnie z tego sezonu, dlatego też poza klasycznymi, najbardziej znanymi osobami pojawi się kilka nowych. Jeżeli chodzi o to, co znajduje się w pudełku, to mamy tutaj karty przygód i karty spotkań. To są różne karty. Jak widać, trochę ich jest. I do tego płytki postaci. Jeśli chodzi o płytki, to bardzo fajne jest to, że one są dwustronne i wyglądają inaczej. Na jednej stronie postać oczy ma otwarte, a na drugiej zamknięte. Jeżeli przyjrzycie się grafikom, to naprawdę bardzo fajny efekt się z tego tworzy. Do tego wypraska, tak jak pokazywałam, ona też jest fajnie dopasowana, więc tutaj nic nam się nie będzie przemieszczało, co moim zdaniem jest dość ważne, bo jak za chwilę też będę więcej opowiadała tą grę, możemy chcieć gdzieś ze sobą zabierać. Jeżeli chodzi o jakość komponentów, to przede wszystkim właśnie te płytki postaci są bardzo fajnie, solidnie wykonane. Natomiast karty lekko śliskie, więc nie do końca wygodnie się je rozdaje, ale da się z tym żyć. Same grafiki też są bardzo stylizowane właśnie na lata 80. Na kartach przygód znajdziecie zdjęcia, które wyglądają właśnie jak takie mocno wyostrzone fotografie z kliszy. Na pierwszy rzut oka ja tak pomyślałam, że jest to średnio jakościowe, ale potem przegadaliśmy i stwierdziliśmy, że faktycznie wygląda to jak zdjęcia gdzieś ze starej szafy. Natomiast karty przygód, bo ja mówiłam o kartach spotkań przed chwilą, <laughs> karty przygód są ilustrowane i tutaj mamy takie trochę, można powiedzieć, komiksowe, powiedziałabym, obrazki. Na rewersie standardowo mamy albo mapę, albo postaci i ilustracja taka sama jak na lusterku. Jeśli chodzi natomiast o regrywalność, to ona jest naprawdę bardzo duża, dlatego że gra jest mocno losowa, tutaj tasujemy cały czas te karty, rozdajemy je, tak naprawdę operujemy na tym, co mamy, więc można grać i grać i grać, dopóki nam się po prostu nie znudzi temat.
Ogólnie, żeby też nie zmylił Was trochę nasz kanał, w którym najczęściej mówimy o grach, jak one działają na dwie osoby, ta gra działa od 4 do 10 osób. I teraz co ważne, im więcej osób, tak naprawdę tym będzie ciekawiej, tym więcej będzie kombinowania. Oprócz tego, że tutaj w tej grze trochę sobie podrzucamy czasami świnie, to karty spotkań, one będą nam dorzucały kolejne zamieszania. Czasami to będzie zamiana miejscami, ale nie wymieniamy się płytkami i kartami. Czasami to będzie inny sposób rozdzielania kart, więc jest tutaj szereg możliwości i tak naprawdę im będzie nas więcej, tym będzie weselej, ale już nawet na 4 osoby działa to całkiem fajnie. Okej, ale ja już tutaj tyle opowiadam o tym, w ile osób można grać, jak często można grać w sensie regrywalności i tak dalej. Ja nie powiedziałam jeszcze, o czym jest ta gra. Podobnie jak w serialu, mamy tutaj do czynienia z łupieżcą umysłów. I teraz w zależności od tego, czy będziemy łupieżcą, czy wolną osobą, będziemy mieli różne cele. Jako łupieżca chcemy, żeby wszyscy byli zainfekowani lub nieprzytomni. Natomiast jeżeli jako wolny człowiek chcemy wygrać, to musimy starać się zachować przytomność i przede wszystkim nie zostać opętanym. To jest nasz cel w grze. Jest tutaj dużo gry takich pozorów, w zależności od tego, jak kto blefuje, jak kto jest spostrzegawczy, możemy domyślić się, kto jest tym łupieżcą umysłów, a kto nie. Trochę można to przyrównać do wariacji na temat mafii, natomiast jest to gra w swoim własnym klimacie. Tak jak mówiłam, i karty, i same ilustracje właśnie trochę nam ten klimat przywodzą. Nawet można powiedzieć bardzo. Nie czujemy się oczywiście jak uczestnik serialu, czy jakby cofnął nas wehikuł czasu x lat temu. Natomiast zabawa jest bardzo przyjemna. Co ważne, to tą grę dzięki jej niewielkim gabarytom i dzięki temu, że dużo miejsca nie potrzeba, możemy zabrać ze sobą tak naprawdę wszędzie, więc ona będzie fajnym gadżetem, szczególnie właśnie teraz, jak zaczyna się okres wakacyjny, jest cieplej, gdzieś możemy chcieć wyjść. Więc tak naprawdę możecie zabrać tą grę ze sobą wszędzie. Wypraska jest na tyle okej, że nic Wam się w środku nie będzie przemieszczało. Tak naprawdę nawet nie musicie jej ze sobą zabierać, tylko grę można zapakować sobie w mniejszy woreczek. Można w nią zagrać, czy jakbyście byli gdzieś na grillu, czy gdzieś w plenerze na jakimś wyjeździe. Nie wymaga dużo miejsca na stole, w ogóle stołu nie wymaga, od tego zacznijmy, a można się całkiem fajnie bawić. Gra jest krótka, bo to jest około 20 minut. Podejrzewam, że też w zależności od tego, jak dużo osób gra, bo my graliśmy w czwórkę. Zasady są bardzo łatwe do wytłumaczenia, a można się trochę pogłówkować.
Jak zbierzecie już znajomych drużynę i zdecydujecie, że będziecie grali w Stranger Things, zawsze musicie znaleźć jeden łoś, który to wszystko za Was przygotuje. Więc każdy z graczy otrzymuje po jednym kafelku postaci. Następnie przygotowujemy odpowiednią ilość kart, które będziemy wykorzystywać w grze. I przykładowo w grze na 4-5 osób wykorzystujemy część kart. Przy większej ilości po prostu wybieramy kartę z odpowiednią cyfrą. Tu mamy zarówno od 6+ i 9+.
Następnie, też zgodnie z instrukcją, wybieramy odpowiednią ilość łupieżców, umysłów i gofry, tak żeby było dla każdego z gracza po jednej karcie. Następnie tasujemy je i rozdajemy w tajemnicy. I w tym momencie już wiemy jakby startowo, kto jest właśnie tutaj złym, kto jest dobrym, kto próbuje przeżyć. Następnie resztę kart tasujemy, rozdajemy tak, żeby każdy gracz miał z tą jedną po 4 karty, czyli rozdajemy po 3 i z pozostałych dzielimy na 3 kubki. Losujemy 3 karty miejsc i po prostu robimy w ten sposób, że kładziemy część kart, jedną zakrytą, znowu część kart, jedną zakrytą i tak, a przepraszam, na spodzie miała być pierwsza karta miejsc. No i na górę standardowo jeszcze kilka kart przedmiotów. I w tym momencie jesteśmy gotowi do rozgrywki. I przyszedł czas na rozgrywkę. Każda tura wygląda w ten sam sposób. Po kolei. Jedna osoba po prostu wyciąga kartę z talii głównej, wspólnej, kładzie na środku i w tym momencie zaczyna się, nie wiem, dyskusja, jakby przepychanie, komu tą kartę wręczamy, bo zawsze osoba, która wyjmuje tą kartę ze środka, nie może ją wziąć sobie na rękę. Zawsze musi dać innemu graczowi. Teraz jaki jest cel tej gry? Wszyscy łupieżcy umysłów mają za zadanie przekabacić, aby przejąć kontrolę nad resztą, a wolni mają za zadanie przeżyć. Teraz na jakiej zasadzie to wygląda? Jeżeli ktoś, nie licząc oczywiście gracza, który jako pierwszy dostał kartę łupieżcy i od razu jest zły, jeśli zbierzemy 3 karty łupieżców, automatycznie stajemy się łupieżcą. Ale są też karty wspomnień, które potrafią to niwelować. Jeśli byłaby taka sytuacja, że mam dwie karty łupieżców wspomnienie i dostaję kolejnego łupieżcę, mimo że mam ich trzech, to ta jedna niweluje. Więc w tym momencie dalej jeszcze pozostaje wolny. W momencie, byśmy mieli już trzech łupieżców i dostali kartę wspomnienia, nic to nie daje. Jak już się zostaje łupieżcą, to już jest koniec, grasz tak jako łupieżca do końca. Oprócz tego mamy jeszcze karty silnego ciosu. Tutaj jest ta sama zasada, że jak otrzymujemy trzy takie karty, w tym momencie odpadamy z gry. Oczywiście jeszcze mamy pomocną dłoń, która może to niwelować, ale oczywiście to w tym momencie tak samo jak z łupieżcami, że jeśli miałbym dwie i dostałbym trzecią, wtedy bym jeszcze miał spokój. Oprócz tego w grze mamy jeszcze miejsca, które oprócz swojego tutaj dodatkowego jakiegoś wydarzenia, które generują, sprawiają, że gracze przekazują sobie karty. Działa to na tej zasadzie, że jeśli mamy czterech graczy, powiedzmy mam tutaj cztery karty na ręce, to ja teraz dwie karty wyciągam, wybieram sobie, daję graczowi po lewej i po prawej i tak jak wykonują wszyscy gracze to następnie karty, które otrzymują, wtasowują, żeby nie było wiadomo, kto jakie karty dawał. Gramy do momentu, aż zostaną jedna lub dwie osoby.
I w tym momencie jakby następuje rozstrzygnięcie. Jeśli wśród tych osób ostała się osoba wolna, no to w tym momencie osoby wolne wygrywają. Jeśli są tylko łupieżcy, no to w tym momencie okazuje się, że oni wygrali. Też teraz jeszcze jedna rzecz. Jeśli otrzymamy 3 silne ciosy, nasz żeton obracamy na drugą stronę, na nieprzytomnego i nie pokazujemy kart, nie ujawniamy też, kim byliśmy, ale niestety też odpadamy z gry, więc jeśli wydarzy się tak, że na początku już dostaniemy 3 karty i odpadamy, to niestety musimy czekać na resztę ekipy i przy tym też nie możemy się udzielać.
Podsumowując, gra będzie fajnym tytułem właśnie do pogrania sobie gdzieś jako filler albo podczas spotkania ze znajomymi. Nie do końca polecałabym ją na jakąś integrację, gdzie chcemy kogoś lepiej poznać, na przykład na imprezie integracyjnej firmowej. Natomiast świetnie sprawdzi się przy właśnie luźnym spotkaniu, zwłaszcza jeżeli znacie dobrze graczy albo chociaż trochę i będziecie umieli dostrzec, że próbują blefować, próbują ściemniać. Oczywiście znajdą się bardziej ambitne tytuły, znajdą się mniej ambitne tytuły, natomiast ta gra jest bardzo przyjemna i niewątpliwie miło spędzicie przy niej czas. Z czystym sumieniem mogę polecić. A Wy macie jakieś takie gry, które są krótkie albo przyjemnie się przy nich gra? Dobra, końcówka się wytnie tą, a Wy macie jakieś gry? Ja na dzisiaj bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.